Cześć, Alina tu znowu. My z tym jeszcze nową techniką wyrażania siebie, szukania motywu, czyli to jest linia. Linia jest, mamy urodzeni, jak się dziecko urodzi, co pierwsze bierze i rysuje, prawda? I to bierzemy, ja biorę węgielek i ten sam proces, bardzo długi proces przygotowywania się, zamiast koloru robisz linię. Czyli te wszystkie części, które opisałam w tych czterech częściach, to musisz zrobić, żeby tutaj dojść do tego procesu. Ja robię właśnie przy wdechu, robię linię, prawda? I robię sobie linie takie, które mi ręka moja chce zrobić. Ależ dziwne linie. Wow! I tych linii możesz sobie przerwać, czy nie przerwać. I ta sama droga jest, co ja zrobiłam, ja to trochę przyspieszę, ponieważ ja ten właśnie rodzaj rysunku robiłam chyba przez 10 lat. Zawsze wychodziłam od linii, potem kolor zwyciężył. U ludzi jest ważniejszy kolor, bo to jest łatwiej. To lubią inżynierowie albo ludzie tacy właśnie, którzy pracują z umysłem bardzo konkretnie, matematycy. W każdym razie znowu będę wędrować tutaj i sobie tutaj napiszę A w tym miejscu, bo czy ja się odwracam i znowu szukam. Wezmę ze dwa motywy, tylko wybiorę. Ciekawe, bo ja tutaj widzę od razu, widzę kobietę tutaj siedzącą z kolanem tu. Czyli po prostu dla mnie będzie tutaj bardzo fajna podróż i ja współpracuję z tą linią, czyli sobie dalej robię. Ona ma taki koczek tutaj, oko dorysowywuję, dorysowywuję usta, czyli nawet nie musiałam jechać dookoła obrazem, dlatego że miałam od razu motyw. Czyli ułatwiłam sobie pracę, albo mi ułatwiono. I teraz robię z tych linii, tutaj daję biust, nie obchodzi mnie więcej nic. I tutaj mam rękę. Co ona robi tą ręką? Skracam to i tutaj mam ją, ona sobie daje. Czyli potem mogę wygumować to. Ja bardzo lubię mieć te linie, kiedy maluję, bo one tworzą rodzaj takiego, ja nie wiem czego. Aha, i ona tutaj ma nogę, którą właśnie zrobię w ten sposób, prawda? Czyli żeby wyciągnąć tą osobę, tutaj właśnie włosy może zrobić jeszcze, ona ma ten koczek. Nie wiem, czy widzisz to? Widać, widać, fajnie. Czyli ponieważ ja robiłam to długie lata, ja bardzo kocham linię, to dla mnie to jest, kto mi wyszedł? Wiadomo, człowiek, mój symbol rysunku, który jest bardzo... Mnie na Akademii mówiono, że ty z patyka zrobisz człowieka. Jak ty to widzisz? No, ciekawe, nie? W każdym razie bardzo króciutki ten filmik, ale jeżeli lubisz to, to po prostu spróbuj sobie wędrować znowu, też odwracać, jak nie będziesz widzieć. U mnie wyszła ta kobieta od razu i to ułatwiło mi <laughs> tłumaczenie. I znowu potem można malować. Możesz wygumować, wiele ludzi gumuje. Ja lubię to zachować, dlatego że tam mam jeszcze inne rzeczy, to potem mogę szukać sobie różnych rzeczy. W tej formie tych linii mam, nie wiem, pewnie ludzie mają ograniczenie, ja mam fajną wolność, dlatego że tam jest zabawa. Ja mam bardzo dużo stabilności w linii. Jak znasz moje rysunki, czy znasz moje ten właśnie, jak to się nazywa, lavering, lawowanie, to tam jest ta właśnie zabawa linią. Zobacz, co Tobie pasuje, kolor czy linia, kolor czy linia. Ten sam rodzaj pracy, wędrować i ten sam rodzaj, te wszystkie punkty w tych wszystkich częściach. Powodzenia, trzymaj się, pa!